No to mamy pamiątkę po bocznicy kopalni soli w Bochni. Słupek hektometrowy oznaczający dwa i dwa, czyli dwa kilometry dwieście metrów od stacji odległość bocznicy. Tu w tym miejscu był nasyp, jeszcze zarysy jego tutaj widać. A to namacalny dowód, że to było tutaj. Tam jeszcze gdzieś widać takie słupy. Tutaj ciężko dojść, które była brama wjazdowa do kopalni soli. Ale w tej chwili tak ciężko po tych krzakach wejść, przejść. Idziemy dalej. Więc tu wszędzie widzimy ten nasyp. W tym miejscu jest nasyp, czyli w tym miejscu przebiegała bocznica. Jeszcze tutaj mamy jeden dowód taki namacalny, że to była bocznica. Szyna taka wbita. To obok torów takie były tam, co ileś tam metrów takie wbijane i to właśnie zostało. I drzewo wrosło. Także ta szyna się wykrzywiła. Idziemy dalej. Tu wszędzie tak widać ten nasyp, to jest zarośnięty, bo to już raz pięćdziesiąt lat temu ponad zaprzestano używać to, po czym rozebrano. Nasyp zarósł cały drzewami, krzakami. Tak to wygląda w tej chwili. Idziemy dalej. To się też pozmieniało, bo to wysypywali śmieci w ziemię i ten teren się tu pozmieniał. W tym, tu na tej wysokości to widać. Nasyp, tu jakiś był słup jeszcze stał, ale to nie wiem, czy tak z koleją związane, to nie. Tu też jest pozmieniane, to już nasypane mnóstwo ziemi, zielska i innego, innych rzeczy. Zobaczymy dalej. I tędy właśnie w tej chwili jedziemy na wysokości, gdzie to właśnie przebiegało.
Tu też to się zmieniło, to, w tej chwili, to na tej wysokości jest teraz parking, a to było niżej. Zostało zasypane. Tu mniej więcej jak ta droga niżej przebiega w, tej, w tym miejscu. Na tej wysokości przebiegała bocznica właśnie do kopalni soli w Bochni. I to był przepust, ale został też zburzony, na, jak budowano tą drogę tutaj. To zrobiono taką kładkę w tym miejscu spacerową. I teraz jeszcze zrobiono ścieżkę rowerową pieszą. Tak. Już to jeszcze nie jest całkiem skończone, jakieś wykończenia tu jeszcze trwają. To ma połączenie w tamtą stronę, do tamtej drogi. I tu są takie miejsca na parkowanie rowerów i postoje. Takie co kawałek jest oświetlenie założone do słupu, lampy oświetlające, no ale nie wiem, czy to jeszcze działa, bo to nie jest uruchomione. Tak wygląda. No i tu barierki odpowiednie. Tam też jest w dół, to jest też połączone na dół, tam jest taki przepust jeszcze zabytkowy, został tak niezniszczony. To w tym miejscu był nasyp, jest nasyp i właśnie tutaj pod spodem jest przepust. Taki jak tam był zburzony, tu jest jeszcze oryginalny. No i teraz będziemy tam iść, zobaczyć dalej tam. To jest właśnie tutaj takie połączenie z tamtą drogą na dół. I tu też są miejsca na ławeczki i parkowanie rowerów. Tak co kawałek są takie tutaj zrobione. W tym miejscu przebiegała ta właśnie bocznica. Bocznica do kopalni soli pod takim pochyleniem. I tu jeszcze co zostało z tego oryginalnego, to nie, zaraz zobaczymy. To też jest teraz zbudowane tutaj takie no, do tej ścieżki rowerowej, spacerowo-rowerowej, tak siłownia zielona. Tu miejsca parkingowe dla rowerów. I tu również Tu jest oryginalny. Tu oryginalny mur to jest oporowy, który był podczas budowany na, z powodu właśnie tej bocz, bocznicy. W tym miejscu przebiegał. Czy został oryginal, w oryginale. W tym miejscu przebiegała bocznica tu przy tym murze, no, takim łukiem. Łukiem i ze spadkiem takie. I te tutaj też te, te rowy to są też oryginalne. Tutaj y, przebiegała właśnie bocznica pomiędzy tymi rowami. I tu jeszcze jest jeszcze oryginalne rzeczy są z dziewiętnastego wieku. Jak wypatrzył jeden miłośnik. Zobaczymy teraz, czy to się nam uda zobaczyć. To są właśnie szyny z kopalni soli. Tu zrobione podczas jak budowano bocznicę. Te szyny wykorzystano jako takie barierki przy przejściu tutaj na przez tory. I to zostały te szyny, i te liny to są też skopalniane. I to pozostałe i szyny z kop. Tu nam wypatrzył miłośnik kolei, że to jest z dziewiętnastego wieku, tylko gdzieś tam jest napis, ten, że te szyny pochodzą z dziewiętnastego wieku, tylko nie wiem, gdzie to w tej chwili to jest. To jest pozostałość po pamiątka po kopalni soli, bocznicy do kopalni soli. To jest jeszcze i to też jest jakaś tutaj rura taka, znak czy coś to było. I te właśnie rowy tu są odwadniające takie z tej i przechodzą na drugą stronę. Tu w środku były, przebiegały tory bocznicy do kopalni soli. Tam widzimy w oddali pociąg jedzie. Już tam zbliżamy się do stacji, do której przebiegł. Tu bocznica to szła tędy, a teraz tu między tak te drzewa są. A ścieżka tutaj jest zrobiona, bo tak było bliżej. Idziemy dalej. Tym, tym właśnie tutaj nasypem taki, tylko on jest teraz troszeczkę, nasypali więcej ziemi, bo wybierając stąd ziemię nasypali tutaj i tak jest teraz trochę zawyżone. Tutaj widać już w tym miejscu to jest ten nasyp właśnie tej bocznicy, którym przebiegała, którędy bocznica przebiegała. I tu jest też wybrana ziemia trochę i tu przebiegała właśnie przez jezdnię w tym miejscu tutaj. Zaraz zobaczymy, gdzie to jest dokładnie. Resztki nasypu jeszcze są.
Tu właśnie w tym miejscu jest ten nasyp. Tu jeszcze jest to w takim stanie, jak był nasyp. Jest miejscami tam może jest wybierana ziemia. Tak przebiega tutaj nasyp. Nasyp był, w którym była bocznica. Zaraz zobaczymy jeszcze dwie pamiątki po bocznicy. Tutaj został nasyp wybrany, bo żeby było wjazd za firmę. Tutaj obok tak samo. Nasyp został przekopany, żeby było wjazd zrobiony. Tutaj tak samo przekopane, bo tam coś było też. I tu mamy jeszcze kolejną pamiątkę po, po tym, że tu była bocznica. Słupek hektometrowy, co oznacza jeden kropka zero, jeden kilometr od stacji jesteśmy. W tym miejscu przebiegała tamten murek, to tam w tamtym, to obok toru takie co sto metrów takie słupki stały. Tam gdzieś jakby się ktoś ko- chciał kopać koło nasypu, to tam na dole może znajdzie gdzieś jakieś resztki, bo a te co się tu zostały, to właśnie tak jest. Jeszcze nikt nie, z tego nie zabrał. I tu jeszcze w tamtym roku, jeszcze na wiosnę, tu jeszcze szyny były widoczne na drodze, przez drogę przechodziły, ale już był przeprowadzany remont i szyny zostały usunięte. Ale jeszcze jeden malutki kawałek został widoczny. Został widoczny. Zaraz zobaczymy go. Tu właśnie tędy tutaj jest kawałek szyny, który jeszcze został jako pamiątka po bocznicy namacalny. I tu przez to, to się, są te krzaki, to tam przebiegała ta bocznica. Tam się ona rozwidlała do stacji transformatorowej zasilającej sieć trakcyjną. To tu są te jeszcze słupy i nieczynne już te przewody, ale stoi, wiszą. Jeszcze nie ma kto ich zdemontować. I cała podstacja trakcyjna też już tam jest nieczynna. Z drugiej strony jest nowa. Tutaj właśnie widzimy. Tu idą przewody i tu są ucięte i dalej już nieczynne są. Znaczy w ogóle nieczynne te przewody są. I tak to właśnie tyle zostało tu kawałek szyny z tej bocznicy, której jeszcze można zobaczyć, że w tym miejscu przebiegała ślad namacalny. To na razie tyle.